Z tej strony, z tej strony Koku pięć pięć i dzisiaj będziemy grać sobie w Brawla na moim koncie. Nie wiem, czy wiedzieliście, był odcinek u Brawla, był raczej, raczej. No był, po, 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 podobnoż, no ale nie wiem, czy chce, będziecie chcieli jakieś te gry, bo w sumie ten, ten odcinek się bardzo dobrze sprawdził, więc napiszcie w komentarzach, czy chcecie te gram, nie wiem co, ten odcinek, pamiętacie, to tamta gra wam się pewnie spodobała. No to, to, bo, no to byśmy sobie pograli. To najpierw co pogramy, to, to duo. No to napiszcie w kolejnym odcinku, to nagrać czy to, bo ja mam, mam to. No i właśnie, teraz gram w Brawla. Piperko. Nie, ja, ja na wycieczce zrobiłem to Piperkę. Na wycieczce dropiłem to Piperkę. Fajnie ją dropiłem, bo z Big Boxa ją dropiłem. Tak, tak pomyślałem sobie, e, tam tak trzy rzeczy, nic nie wypadło. A tam na końcu z tych, no z Big Boxa to było. I, i wtedy y, na, na końcu, a tu Piper pokazuje, a wszyscy, o, dlaczego na dziesięć pucharków dropnąłeś Piper? Taka, takie, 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 takie. Oczywiście to z mojej klasy, nie polecam oglądać moje odcinki. Wszystkich nawet polecam. Ja, Piperki, Shelly, <laughs> Szelki. Żeby było ten. Epic. Y, czym się różni Piper od Poco? Dużym rzeczy. O, chyba, chyba nie zauważyłem, ale dobra, pięknie. Pięknie. Dobra, mamy. Pięknie. Pięknie mówię. Kolejny raz pięknie mówię. No bo w sumie pięknie jest. Patrzcie, jak, jak teraz ktoś tu podejdzie do tego Poco, to ja sobie strzelę ten po prostu. Ja to sobie dalej ten. Oni podejdą. Piperka tu skoczę. Już mam. Kurde. Dobra, jest. Wygrana rundka.
Nie wiedziałem, że to wygramy. Ale by było fajnie, jakbyśmy coś jeszcze dropnęli dzisiaj. To by było właśnie fajne. Opening pięć skrzynek. Ope- <laughs> zrobimy dzisiaj opening pięć skrzynek. Albo z trzy. Nie, z trzy mam. Cztery skrzynki, opening cztery skrzynki. Małe, małe cztery skrzynki. Jakby były megaboxy, to rozumiem, to to jest opening, ale... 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 No się jąkam. Ale cztery małe skrzynki to raczej nie. Ja tu sobie tak zbieram te ładnie, pięknie. Myślałem, że to już jest zła rosa i tak już chciałem pod... podgłosić się. Chciałem. Ale słuchawek nie mam. Nie wiem, gdzie się podziały. I dlaczego to strzela? Jak ja strzelam tu, to to strzelaj tu. Za daleko. Jak strzelę tu, to to strzeli tu. Trochę lagi mi pomogły. I ból. Załatwiony. Przeże, przeze mnie. A nie wiem dlaczego, ale to jakoś się laguje. To nie wiem, dlaczego się to laguje. A ja nie mam pojęcia, czemu to się laguje. Nie mam pojęcia po prostu. Nie mam pojęcia. Nie wiem dlaczego, ale dzisiaj będziemy Piperką grać najbardziej, bo to jest epicka postać. Ile tych skrzynek? No jeszcze trochę tych skrzynek. Linijka siedem. Dzisiaj będzie ten odcinek bardzo krótki, będzie trwał pięć minut, już minęło, więc papa... Nie no, nigdy! Tak, nie, nie, nie wiem, czy lubicie, jak tak, tak czasami żartuję, ale, ale pewnie nie. No czy jak można tak pomóc przeciwnikom? Pewnie mi jeszcze ukradną tego pora. Tak? Tak, tak? Nie, nie! No ukradli juchy! Zabijemy ich, dawaj, chodź! Pa, dostała szelka. Pięknie. Yeah. Pięknie. Yeah. Yeah, oni, oni. Yeah. Ona nie wie, że mam na nabiciu ulta. To jakby się zbliżyła, to bym pięknie. Nie wiem dlaczego, ale ja trafiłem właśnie. I ona w ogóle nic nie dostała, ani ja nie dostałem do ulta. W ogóle nic. Właśnie.
Ojej, jakie... To widzieliście tę akcję? Chyba nie. Nie, u- uciekaj, tam jest El Primo! Nie, nie zatrzymuj się! Co on robi? On chyba też ma lagi, tak jak czasami ja. Pum. Trochę to ich zdradziło. Trochę to nas zdradziło z nim. O nie, o nie! No tak się wychodzi, bo wtedy, kiedy tego ulta używałem, kompletnie było źle. Ja stałem sobie tak, pewnie on nie. Oczywiście, że nie on. On nie stawi Dob- dobrze. No szybko stawaj, bo jest dwa i koniec. No nie stawił. Chyba se to już tak jest. Bo jak już powie jest, to jest niefajnie. Plum, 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 pum. Muk, puk, muk, puk, myk, puk, myk, puk, myk, puk. No i fajnie. Jak załatwioni zostali. W ogóle jest jedna drużyna, my je załatwiliśmy, tą drużynę właśnie. Ej, w ogóle jest tyle skrzynek. I oni mają tak mało powerów, powerów, że my ich zabijemy po prostu. Zabijemy wszystkich i to będzie wygrana gierka raczej. No woli na Piperkę iść. Ale to był zły wybór. Oni, te, oni mają tak mało powerów. Pa, ten, tego na hita. Na hita. Widziałem tego Colta. Na pewno teraz jak oni wygrają, to nie dostaniemy na minusie. Tylko to wiem. Ale Primo raczej padnie. Czekaj, nie, nie wykorzystuj ulta, ja chcę pod, podskoczyć. Tam i tak. Nie, chcia, chciałem podskoczyć, ale już po co? Po co podskakiwać? Ja tak, ja robię łędzio, łędzio robię, łędzio, łędzio śmietanka.
Łędzio śmietanka. O nie, o już chciałem tak strzelić. Ciu, ciu, ciu. Kolejna rundka. Musimy tu mieć dużo skrzynek. Musimy ich zabić od razu, bo jak się zabija, to jest dobry początek, ale, ale oni mogą nas zabić, więc to jest właśnie zły początek czasami. Taki jest właśnie czasami zły początek. Się na przykład chce, żebyś wygrało, a tu albo nie trafiasz nikogo, tak jak ten Colt. Też to trochę nie trafia. Ja wolę się trochę schować, bo... O, jest! Jest już, już trochę, jest, mamy przewagę na, na chwilę nad wszystkimi. O właśnie, ból. Ból! I zabił moją szelkę, ból. Ból zabił moją szelkę. O ty, o ty. Pk. Ale dostał. O ty, o ty, o tyś! O nie, on dostanie jeszcze śmieciami przez łeb. O nie. Dobra, już też nie stawiam. sześćdziesiąt mnie zaliczyła. O nie, teraz zero! Jakie zło! I, i te cztery skrzynki pewnie nie zostaną zaliczone ogólnie. Ogólnie to... <laughs> Nie wiem dlaczego. Gram jakimś Barleyem upośledzonym. Nie jest taki upośledzony. No nie wygląda, ale pewnie jest. Nie wiem dlaczego ciągle prawie w każdym odcinku używam słowo upośledzony. No właśnie. I, i tego w sobie nie lubię. Hello. My z Barleyem tu koksimy. No nie, no nie koksimy. Ja tylko Piperki obijam. Albo dynamajki. Też chciałem strzelić. I Piperka, jakby on nie, ode mnie została, to by... Pa. Pa, ile. Teraz on, teraz my mamy trochę przewagę na Piperko. Na Piperko mam bardziej przewagę. O kurde. Ale... Ale się wplątała! Ty jeszcze mi dało. Ciuk. Plątała się. Szybko. Dobra. Pięknie, koksimy. Teraz to akurat koksie. Teraz to akurat koksimy. No podchodźcie. O nie, kurde. Pk. Kurde, aż musiałem rozwalić krzaki, żeby... Dobra, Piperka.
Co jest? Taki noob mnie pokonał. No bo ten Barley jest upośledzeniec jakiś, naprawdę jest upośledzeńcem. Tu to akurat naprawdę był upośledzeniec. O, jest, jest, mamy cztery skrzynki. I teraz otwieramy pierwszą skrzynkę. Tu, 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 tu. No oczywiście, że nic. Druga skrzynka. Tu, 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 tu. Trzecia skrzynka. Tu, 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 tu. Czwarta skrzynka, zamykam oczy. Nie, nic nie ma. Dobra. Bo już nawet słyszałem głos, że nic nie było. Dobra, tam trochę mi doładowało. Ktoś mnie do znajomych. Pamiętajcie, tu macie mój ten kodzik. Możecie mnie zaprosić, ja od razu sobie przyjmę zaproszenie. No i no jeszcze jedną rundkę zagramy i chyba już kończymy odcinek. Ale to, to akurat naprawdę bez żartów. Naprawdę zaraz kończymy odcinek, więc przygotować się można. Z jakimś El Primo gramy. El Primo Piperka. Dobry, dobry skład. Trochę zły jest. Bo animacja. Wiem, że tu ktoś wszedł. W te krzaki. Konkretnie w te krzaki właśnie. I on dalej jest. A nie, nie ba. To chyba ten ból na chwilę wszedł tylko. Ale musiał ktoś wejść. Sami przyznajcie, albo nie. Nie wiem. Raczej nie. A, my ukradniemy mu, bo, bo, bo tak. Nie! Czy tamten... Z... Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, subskrypcję i pa!